Byłam otoczona, że tak powiem, pół nagimi ciałami przez dosłownie, że tak powiem, prawie 10, 9 lat. Polska nie jest zafascynowana moją urodą tak jak Nowy Jork. Weszła teraz właśnie moda na przerwę między zębami, tutaj, nie wiem, jedno oko wyżej, drugie niżej, nie wiem, na odstające uszy, na coś z nosem. Weszła na to moda. Nie wyobrażam sobie właśnie Natalii w Nowym Jorku lub w LA robiącą karierę. Nie wiem czemu. Może dla Playboya. Każdy widział w swoim życiu, nie wiem, jedną czy na pewno wiele nagich kobiet i nagich mężczyzn. Każdy to widział, więc każdy wie, że to jest to samo i nie ma się czego wstydzić.
Cześć. Dziś ze mną jest w programie Amanda Streich. Dobrze wymawiam nazwisko Amanda?
Można tak powiedzieć.
<laughs> Dobrze, to tak zostawmy. Amanda jest modelką, robi karierę za granicą, a także jest pierwszą polską playmate Playboya, czego bardzo Ci gratuluję i czego pewnie wiele dziewczyn w Twoim wieku Ci zazdrości.
Dziękuję.
Powiedz mi, Amanda, jak to wszystko się zaczęło?
Zaczęło się od niewinnego małego castingu w Warszawie. No i potem zaczęły się wyjazdy mniejszym do Mediolanu. Lecz jakoś nie poczułam uroku wspaniałego, ślicznego Mediolanu i za namową, dokładnie, i za namową mojej menadżerki, która no niestety, no, która tam mieszkała oczywiście i tak dalej, stwierdziłyśmy, że lepiej będzie, gdy wyjadę do Nowego Jorku, gdyż będę tam miała jakieś pewne wsparcie, tak, oczywiście od niej strony.
Nie było chemii. Mhm.
I to jednak bardzo duże, gdy za pierwszym, za drugim moim wyjazdem mieszkałam z panią Maggie.
No proszę.
Więc to tak naprawdę mnie bardzo uratowało w tym wielkim świecie.
Czy ty w ogóle modelingiem w Polsce się zajmowałaś, czy w ogóle nie?
Nie, nigdy nie miałam okazji nigdy pracować na polskim rynku, gdyż wyjechałam w wieku 16-17 lat od razu do Mediolanu, do Nowego Jorku.
Mhm.
No i myślę, że Polska nie jest zafascynowana moją urodą tak jak Nowy Jork lub inne kraje.
Dlaczego?
Takie mam uczucie, takie mam przeczucie.
Poważnie?
Tak.
A co masz takiego w sobie, że pokonujesz no, tak wiele dziewczyn, które chcą przebić się w Nowym Jorku? Bo twoja kariera rozwija się bardzo prężnie.
Tak. Myślę, że tak naprawdę, oczywiście to też jest pewnie jest moja zasługa, ale największą rolę odgrywa właśnie agencja, menadżer, właśnie matka agencja, bo to oni mają te kontakty do tych wszystkich klientów.
Mhm.
Oni muszą tak jakby zrobić taki dobry wstęp tej modelce, żeby klient się zgodził przyjąć ją do siebie na casting. Oczywiście dobra książka jest podstawą.
Mhm.
No i myślę, że tak, myślę, że charakter dziewczyny, jej zachowanie jest bardzo ważne.
Czyli świetne zdjęcia.
Jest bardzo ważne, bo klient potrzebuje takiej żywej, takiej miłej dziewczyny, z którą będzie to przyjemność pracować z nią.
Wyjeżdżając do USA, co chciałaś osiągnąć? Jakie miałaś plany?
Moim planem było zrobić coś takiego, jakby to ująć, Chciałam po prostu odmienić swoje życie, tak jakby wyjeżdżając no nie z dużego miasta Płocka, w którym trenowałam pływanie prawie że przez większość swojego życia.
Mhm.
Chciałam po prostu zrobić coś nowego. Chciałabym się tak jakby wybić i tak dalej, zacząć właśnie zacząć coś, w czym jestem dobra i mówiono mi, że jestem dobra, czyli właśnie w modelingu.
Mhm. Czy w czasie swoich podróży, różnych show, w jakich brałaś udział, kampanii też, poznałaś jakieś znane osobowości ze świata nie tylko modelingu, ale też show biznesu zagranicznego?
Miałam przyjemność poznać, co było dla mnie naprawdę wielkim szokiem, bo nie spodziewałam się, że tak naprawdę dzięki modelingowi mogę zapoznać gwiazdy, tak?
Mhm.
Zapoznałam jeszcze na przykład Stevie'ego Wondera, co było naprawdę dla mnie wielkim zaskoczeniem.
O,
Miałam okazję, tak, że tak powiem, tak jakby, znaczy takie to było tak jakby niby przedstawienie się, niby nie, z Justinem Bieberem i Seleną Gomez w 2012 roku, gdy przebywałam w LA. Zapoznałam się z Jonas Brothers, byli kiedyś dość sławni nawet w Polsce.
nawet bardzo sławnie, a potem nagle...
Dokładnie, więc w sumie cały czas jakoś utrzymujemy tą znajomość.
Mhm. Jak się wymawia w końcu to twoje nazwisko, powiedz?
W Polsce się wymawia normalnie Streich, w angielskim Streich, tak, w niemieckim Streich.
Mhm. Strange. No proszę. Mhm.
Więc jak to chcę, no to nie może wymówić, ale w Polsce się przyzwyczaiłam do nazwiska, do wypowiedzi Streich.
A masz jakieś korzenie zagraniczne?
Tak, tak mam. To jest ze strony mojego taty.
Mhm.
Rodzina właśnie pochodzi z Niemczech.